Proszę Państwa, no i ten chłopek, roztropek z Agrounii. Zobaczycie, rolnicy, zobaczycie się, doigracie. Nigdy nie mieliście nosa do polityki i szkodzicie, tak jak Tadeusz Rydzyk i wielu innych. Ciągle, ciągle potem musimy się z waszymi wyborami tutaj tarmosić, ze skutkami waszych wyborów jęczymy, bo nas wyzyskują. A wy, wam ktoś powie, że bo tu chłop potęgą jest i basta. I wy już zakochani, i wy już oczarowani, zaczadzeni. Nie ma czegoś takiego jak rozgraniczenie wsi i miasta. Nie ma czegoś takiego. Rolnictwo taka sama gałąź gospodarki jak każda inna. Tak samo trzeba dbać jak o każdą inną. Proszę Państwa, no przecież on już jest na salonach, ten Kołodziejczak. On już, proszę Państwa, z Gowinem, co to był i w Platformie, i w PiSie, i w jakichś tam porozumieniach, i wcześniej gdzieś tam był. Tak samo Kołodziejczak, przecież to był radny z PiSu, tak, panie Kołodziejczak? Tak, dobrze było w PiSie? Także wszystko, proszę Państwa, zakręciło koło i wróciło do PiSu. I by się odłączyli, ale zobaczycie, że wszystko to wróci na łono natury. Kołodziejczak, chcemy takiego polityka, tak? Kołodziejczak przechodzi sam siebie. On uważa, że deweloperzy, którzy budują mieszkania, no chwała, że komuś się chce cokolwiek budować, to powinni oddawać 20% mieszkań na lokale komunalne. No i co? No i już mamy wojnę. Już mamy wojnę miejsko-wiejską, bo podniosły się głosy, że to rolnicy powinni oddawać 20% za darmo swoich plonów. Proszę Państwa, przecież to jest jakieś chore w ogóle. Przecież problem mieszkaniowy zostanie rozwiązany. Proszę Państwa, co to jest? Mieszkanie? To jest jak splunąć, to się należy jak psu buda. To nie są, proszę Państwa, drogie rzeczy. Budowa mieszkań, budowa domów. Ta willa z basenem to nie jest jakiś żaden kosmiczny projekt. A tu 20% od, a maszyniści powinni, proszę Państwa, 20% kursów za darmo.
Oni odlecieli, oni odlecieli. Tylko problem w tym, że mówią to tak poważnie, stonowani, wyspani zawsze, uczesani zawsze, zawsze, zawsze. No, jest ich dużo po prostu, więc mają taką sztafetę, proszę Państwa. I porządnie wygląda, no to znaczy, że jest porządnym człowiekiem. Tak, tak.